Modelowanie 3D. Użyjemy Roblox Studio ze względu na wielką popularność programu wśród uczniów. Na początek wybieramy sobie teren, na którym będziemy pracować. Wybiorę może czystą trawę. Podstawą przy modelowaniu 3D jest praca kamery. Za pomocą klawiszy WASD oraz przy użyciu myszki sterujemy kamerą. Rolką oddalamy i przybliżamy. Dodamy może teraz jakiś blok, model. Następnie mamy part. Rozwijamy sobie listę i mamy tutaj <clears throat> kostka, koło, klin i cylinder, czyli walec. Może na początek weźmiemy kostkę. Ustawiamy kamerę tak, żebyśmy zawsze dobrze wszystko widzieli. Chwytam za kostkę i myszą poruszam. Jeśli chodzi o zmianę koloru, bo możemy zmienić kolor oraz materiał. Więc może wybiorę wood, czyli drzewo, kolor taki brązowawy. Dobrze, widzimy nasz klocek. Jeśli chodzi o wielkość klocka, kiedy naciśniemy na niego, po prawej pojawiają się nam opcje. Zjeżdżamy trochę niżej i mamy size, wielkość. Możemy je zmienić i zobaczyć, która dotyczy którego parametru. Pierwsza, dodam 10. Już wiem, że pierwsza jest w tą stronę. 1 to pewnie będzie wysokość środkowa, tam 50. I pojawił się przede mną wielki słup. Dobrze, chcemy zrobić ładną kostkę, może dodajmy 10 na 10 na 10. Pojawiła się, jednak okazuje się, że kostka weszła troszeczkę pod ziemię. Wystarczy ją chwycić i przesunąć. Ewentualnie mamy tutaj tak move, czyli poruszanie się. Zielona strzałka góra, dół. Czerwona i niebieska w przód, tył, prawo, lewo. Może 10 na 10 jest za dużo do pokazywania niektórych rzeczy. Dajmy 3 na 3 na 3.
Mała kostka. Jeśli chodzi o scale, za chwilę dojdziemy do tego. Może teraz rotate, czyli obrót. I uwaga, widzimy okręgi czerwony, niebieski i zielony. Chwytam za zielony i widzę, że obracam tą kostką w tej płaszczyźnie. Czerwony to jest ta płaszczyzna, niebieski to jest ta płaszczyzna. Może jeszcze teraz tak, scale, czyli rozciąganie. Pojawiają się nam takie kropki, za które możemy chwycić i coś naciągnąć w danym kierunku. Ewentualnie skrócić. Teraz powinno ładnie widać możliwości obracania w początku. Dobra. Ustawmy sobie to tak, żeby było w miarę prosto. Czerwoną w tą. Niech będzie. Ewentualnie jeszcze tak. Scale. Klikam na obiekt. Rozciągam. Chcę go mieć w tej wielkości. Na górze umieszczę kolejny obiekt. Klikam na part. Wrzuci mi kostkę. I tak. Teraz klikam Move. I to dosyć częsty problem. Chodzi mi o to, aby jedna kostka weszła w drugą. Rozciągnę ją, żeby było ją dobrze widać. Chciałbym, żeby weszła z jednej strony, a wyszła z drugiej strony. Kiedy ja sobie nacisnę Move i chcę ją wbić, nie da się, bo opcja Collisions jest włączona. Musimy ją wyłączyć i dzięki temu możemy jednym blokiem wejść w drugi blok. A po co jest nam to potrzebne? Jest to potrzebne do wycinania jednego bloku w drugim. Zobaczcie, jeden blok znajduje się w drugim. Teraz zaznaczam jeden blok, który będzie wycinał i klikam Negate. O tutaj. Blok robi się taki delikatnie czerwonawy, czerwono-różowy. Zaznaczam obydwa bloki. Mogę to zrobić zaznaczając albo klikając poszczególne bloki, trzymając Ctrl. Union, czyli połącz.
I powstała nam dziura o wielkości tego pierwszego bloku. Spróbujmy teraz może z kulą. Postawię sobie tutaj kulę. Mniej więcej na środek. Wpuszczę ją troszeczkę i negate. Zaznaczam oba obiekty. Union. I powstała dziura, wyrwa. Dobra. Jeśli chodzi o podstawy, mamy to. Spróbujmy teraz wymodelować jakiś obiekt. Może na początek szklankę. Będzie nam potrzebny walec, cylinder. Przede wszystkim nie może leżeć w tej pozycji, tylko musi być obrócony, rotate. Musi być obrócony. Chwytam, obracam do pionu. Dobrze. Teraz jeśli chodzi o wielkość. Klikam, zjeżdżam na dół i size. Niech będzie 10 na 7 na 7. Zobaczmy, co to z tego będzie. Może być. Nie jest za duży. Move, wyciągnę go w powietrze. Ja lubię pracować bardziej w powietrzu. Klikamy prawym guzikiem myszy i duplicate. Teraz mamy dwa obiekty. Tutaj mamy nasze obiekty. Jeden i drugi. Znajdują się w tym samym miejscu. Więc jeden z nich przesuwam, chcę zobaczyć je. Widzę. Potrzebuję, aby jeden się zmniejszył odrobinę. Tak więc klikam sobie, zjeżdżam na dół i size zmieniam delikatnie o 1. 6 na 6. Wysokość nas może zostać bez zmian, ponieważ ją delikatnie wysunę w tą stronę. Dobrze. I teraz widzimy, że jeden wystaje z drugiego. Wiem, że są tej samej wysokości, tak więc jeśli ten wystaje o tą część, to na pewno Podstawa będzie zachowana. Klikam ten wystający blok. Klikam Negate. Zaznaczam oba bloki i Union. Pojawił się nam już wstępnie szkic kubka. Mogę sobie wylecieć w niego i zobaczyć. Jeśli chodzi o ucho, jak najprościej zrobić ucho? Będzie nam potrzebne półkole. Możemy sobie go zduplikować. Prawym duplikuj. Przesuwam sobie. I teraz potrzebuję klocek. Troszeczkę go zatopię. Skala. Zaznaczam. To będzie mój klocek, który będzie wycinał, usuwał. Dobra, teraz potrzebuję, żeby mógłbym to zrobić zwiększając wartość liczbową, ale dobra, już pobawię się. Dobrze. Teraz ten klocek będzie wycinającym. Zaznaczam oba. Union. Już mam obręcz. Kolejny klocek. I znowu rozciągam tak, żeby połowa koła była zasłonięta. Jest. Negate. Połącz. Union. Teraz już wystarczy tylko przystawić i użyć funkcji obracania, rotate. Ups. Dobrze, i delikatnie może jeszcze w dół. Zaznaczam oba elementy. Union. Mamy nasz kubek. Ops. Delikatna tutaj chyba jest, a nie.
Jeśli widzimy, że na przykład coś tutaj nie dochodzi, tak więc możemy to spokojnie separate. Ponownie mamy dwa elementy. Znowu mogę przysunąć, wsunąć go trochę głębiej. Czy wszedł? Oj, za głęboko, bo ze względu na to, że nie w osi. Teraz już wszystko chyba wchodzi, łączy się dobrze i w środku nic nie wystaje. Dobra, teraz zaznaczam Union.